Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Baza, ze mną Wewenio.
No właśnie.
Tak, i zakrywa twarz, macie link w opisie do jego kanału, ale zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, e, <laughs> lajka, no i wpadajcie do jego kanału, link w opisie.
Subskrypcję i dzwoneczek.
I tam mamy bazę, tu, ogólnie założyliśmy ostatnią bazę. Przepraszam, że odcinków nie było, ale brakuje nam chyba czterdzieści subów do trzystu, więc klikaj dzwoneczek, bo, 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 bo chciałbym te trzysta subów, no. E.
O, Michał, skameruj na te jajka.
Widzieliście kiedyś Ginka w klapkach? Nie, no chyba nie.
Oni chyba widzieli twoją twarz. Już się wkrótce, jakby coś to jeszcze szykuje film dokumentalny o Ginku, już jest w produkcji.
Tak, a nie widzieliście mojej twarzy, więc proszę bardzo. Co?
Jak nie widzieli? Widzieli dużo razy.
No, wiem.
No to wpiszcie sobie.
Wpiszcie sobie Ginek podłoga. Ginek dwa chyba. Tak, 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 patrz. I tu zdobyliśmy ostatnio takie rzeczy.
Siekierkę, sznurek. I co to są?
Bardzo.
Kto to stworzył?
Patrz. No to znaleźć.
Łocie, panie!
<laughs> Będziesz tu walił. Ty ostrość się.
Ej, to jest jeszcze naostrzone.
Wiem. Patrz, to korona jest ogólnie. Co to było, nie wiem. Patrz, to jest najbardziej fajna rzecz. To mnie najbardziej fajnie. O, korona!
No to ty...
Eee.
Ej, jeśli pod tym filmikiem wbijecie dwadzieścia, yy, dwadzieścia łapek, to Ginek...
O!
Chodź, Ginek, chodź tu. To jeśli
Ginek będzie chodził przez ten dwadzieścia cztery godziny.
w tym będzie chodził, tak na przykład będzie chodził, założę to o tak i tak będzie chodził w koronie.
Kur. Przez dwadzieścia cztery godziny, no. Jeśli chcecie, żeby pięćdziesiąt łapek w górę, Wewenia ściąga maskę.
Będzie można nawet tym chodzić w domu.
Wewenia ściąga maskę.
Ej, co? Co, co, co?
Wewenia ściąga maskę na pięćdziesiąt sub, na pięćdziesiąt lajków.
Nie, ściągam maskę na...
Nie no.
Dobra, dam wam pomysł.
Stwórzcie multikonta!
Nie, nie.
Dobra, walić to. Na pięćdziesiąt lajków na pewno nie dobijecie, ale na pięćdziesiąt lajków jak wbijecie nie będzie.
Albo nie, jeśli w dwadzieścia cztery godziny wbijecie pięćdziesiąt lajków, to ja naprawdę ściągnę maskę. Oficjalnie ściągam, ściągnę maskę. Ale jeśli wbijecie w dwadzieścia cztery godziny, daję, albo no, no dobra, dwadzieścia cztery godziny i ściągam maskę.
Tak, dokładnie. A my lecimy po trzysta subów.
To.
No, więc w poniedziałek i piątek są streamy, a wtorek, środa, czwartek są odcinki, więc tak to teraz, teraz wymyśliłem to na szybko. Tak dokładnie, więc, yy, więc ustalcie sobie tam czas, więc przez cały tydzień będą streamy i odcinki.
Ej, Michał, zróbmy jeszcze kiedyś coś takiego, że będziemy im opowiadać historię z Wygląd.
Tak, tam jest butelka. Ty kleszcz po mnie chodzi.
Pacnij.
<laughs> No przykleił się, czekajcie. E.
O, też ma chyba czterdzieści osiem godzin, zanim się przyczepi.
Spadł, dobra. czterdzieści osiem godzin, no to dwa dni, kurde.
No.
I pokażę wam, pokażemy wam opuszczony plac zabaw, który tam jest.
O.
Tam jest w tamtą stronę. Ogólnie dwadzieścia, trzydzieści łapek w ogóle to jest kolejny odcinek.
Nie. Nie, za dużo, dajmy im fory.
Ale wiesz, że w dwadzieścia cztery godziny oni mi wbili trzydzieści łapek?
No ale nie wbiją pięćdziesiąt, kurde.
Chłopie, ale no to trzydzieści łapek w górę, w, tak macie dwa dni, to kolejny odcinek.
Albo... Dobra, jeśli oni tak szybko wbijają, to sam im teraz utrudniłeś zadanie. Wbicie u mnie sto subów i pięćdziesiąt łapek pod moim filmem jakimś dowolnym i dopiero wtedy.
czterdzieści łapek.
Ma, jakby coś, to link macie w, w opisie.
Tak, link w opisie.
Patrzcie, idziemy do lasu youtuberów? Albo...
Jest youtuberów.
No aha.
No bo nazw nazywamy sobie tak miejscówki. Jest taka rzeka żab, tartak. Kopalni nie mamy.
Niestety.
E, mamy tartak, rzeka żab.
Teraz, teraz dzisiaj wam pokażemy bardziej, yy, gdzie i co jest.
No gdzie i e, oprowadzimy was po prostu.
I dlaczego i każde miejsce ma, każde miejsce ma nazwę.
Tak, dokładnie. Tu jest nasza baza, tam przed nami, a za nami jest chyba rzeka żab, coś takiego. Tak, tam jest też e, droga. Nie, tam jest ogólnie drugi las.
To zrób, no to zrób, Michał, cięcie.
Pa, pies.
Zrób cięcie.
Pies tam jest, pies.
Zrób cięcie, zrób cięcie.
E, skocz, skocz, skocz.
No kiedy... Co?
No, już jest po cięciu.
Już jest po cięciu? Dobra, to idziemy.
No i ogólnie e, będzie taki montaż, że jak jesteśmy na jakiejś miejscówce, to wam się pokaże jakiś napis. Więc teraz jest nasza baza. Tak, a zaraz sobie pójdziemy. Będzie fajny montaż. Taki jak w pierwszym odcinku promowanie i ocenia. Promowanie i ich reakcji. Nagrywanie ich reakcji. To był fajny montaż, bo tam był takie na początku w dzisiejszym odcinku i tam było nawet fajne, ale cicho było, więc to jest jeden problem. Tak, mm, jo, przewróciłem się prawie. E,
Męka i Ginek i jego klapki. Pokaż to.
Ginek i jego klapki, dokładnie.
O tym właśnie zrobimy film dokumentalny.
Książka, to film dokumentalny.
No ja ci zrobię, mogę ci nagrać.
Możemy na, na tym, na Wordzie napisać książkę, d- skopiować to wszystko, nie? E, Dać to na kartkę, znaczy możemy to skopiować, kontrol P, czyli druko, drukarka, podpiąć drukarkę, bo ja mam, i zrobić z tego kartki. I taka książka.
Ej, jeśli Ginek wbije tysiąc subskrypcji, robi książkę.
To jest dobre. Tak, i będą live'y I R L na żywo.
No, jak będzie to pisał. A więc subskrybujcie, dobra, jesteśmy dla...
Subskryp... Las youtuberów, tak.
Jesteśmy dla...
Dokładnie. Wiecie dlaczego tak się nazywa? Ponieważ tu są na drzewach jakieś nazwy. My to ustalili, że wpisaliśmy na, na YouTubie i chyba weszły jakieś youtubery.
No tak, wychodzili. Ale dzisiaj nie będziemy wam Będę pokazywać.
Tak. O, weszłem w błoto!
Ale ogólnie cały ten las tutaj są różne takie bzdety, pierdy.
Bzdety, no. No ca, tu co chwilę są jakieś daty. Jedno drzewo miało swoją datę, kiedy zrobili ją. I patrzcie, tu jest Am... Amir. Amiria?
Mirna. No.
A, Ameria. I to jest youtuber, nie wiem, youtuberka bardziej. I, i tu jest E-Apek. E-Apek już wam pokazuję. E-Apek.
A nie, a nie ksapek?
Capek. No, capek.
Dobra, fajnie.
I ogólnie to jest las youtuberów, więc teraz przedtem lub teraz bądź wyświetli ta nazwa, chyba przedtem. A tu jest nasz punkt obserwacyjny tam.
Punkt, no, punkt obserwacji.
Punkt obserwacyjny. I tak, nazywamy takie miejscówki, takie byle jakie, tak nazywamy je tak. Bo czemu by nie? Tu mamy punkt obserwacyjny, więc teraz wam się wyświetli lub dopiero jak podejdziemy do niego. No nie, teraz wam się wyświetli, więc bardzo fajnie. I tu e, pójdziemy do naszej starej bazy. A w jaką stronę możemy idziemy?
No, w lewo może pójdziemy im tam pokazać. Ale najpierw im tu pokażemy, jeśli oglądaliście jeszcze stare odcinki na starym kanale, to prawda, no to było dość, dużo więcej tam było drzewa.
Stare odcinki. No to tu były drzewa jeszcze. No. E, czekajcie, bo mnie po komary gryzą.
Ja mam bluzę w plecaku.
Tak, ryba, e, e, Wewenio się przygotował. Tak.
Będzie, musi, będzie musiała być tu cenzura.
Czemu?
Bo tak, bo ja tak mogę.
Aha, wiem dlaczego, tak?
No.
Bo powiedziałem coś na ry?
Powiedział.
Aha, no.
Ty będziesz, Michał, dobrze wiedział.
No to wytnę, wytnę to. Wytnę i nie będziecie wiedzieć. Znaczy, co?
To najlepiej to cały ten moment odcinek. I od teraz.
Uuu, jesteśmy po cięciu, żartuję. I tu jest ogólnie nasza stara baza. Nie wiem, czy oglądaliście stare odcinki, na pewno tak, bo tam było chyba siedemnaście łapek w górę, coś takiego.
My z, tej, my z tego nie nagrywali odcinków. Przecież my z tego terenu nie nagrywali jak nagrywali.
Seria. I wejdźcie w ogóle na mój kanał i playlisty, więc tam są też y, playlisty z innych odcinków, wszystkich odcinków, na przykład Minecraft.
A, tu się nazywa Droga Buta.
Droga buta, bo we Weniu kiedyś utknął tu but, a mnie tam, mi tam spadł i całą nogę w błocie miałem. Ogólnie tam jest... E,
Pójdziemy na tartak.
e, I tu jest e, e, droga buta. Tak. Wewenio to tak nazwał, bo mu wpadł tu but, a przed nami jest tartak i wisielec. Wisielec. Czemu ja to powiedziałem?
Nie wiem w ogóle. Nie wiem w ogóle, czemu wy to tak nazywacie.
Tak, i jesteśmy właśnie na tartaku. Dlaczego? Bo tu było, jak wycinali te drzewa, było tu bardzo dużo e, właśnie mm, drewna. I jak była burza, to, to my od razu po burzy poszliśmy i tu i budowaliśmy naszą starą bazę. I by, by był taki duży pień, który my chcieliśmy go tu dać gdzieś i ciągnęliśmy go do góry.
Pokażemy. O!
I nagle poleciał na dół. I na moje nogi spadł. Dobrze, że skoczyłem.
Bo Mainki by wtedy już nie był. Tego, Ginka.
Dobrze, może Ginka by już tu nie było. Mainka to jest moje nazwisko, jakbyście nie wiedzieli. A imię to jest Michał. No co w tym złego?
No. Ja swojego...
No i byś mnie, byś, by mnie tu już nie było niestety. Pamiętam, gdy tu walczyliśmy z kim i mam bliznę teraz.
Tutaj jest. No. A ty?
Gdzie tu jest? Tu.
No, tu jest blizna.
Mam bliznę. O, o, wow.
Oni tej blizny nie widzą.
Aha. Coś mi okuło w nogę.
Tu jest ogółem tartak.
Ała.
No bo tu było wiecie, dużo drzew.
Tak, tu było bardzo dużo drzew. I pamiętajcie, trzydzieści lub czterdzieści łapek. Nie no, trzydzieści łapek to już nagrywamy kolejny odcinek, a czterdzieści łapek to już kolejny odcinek od razu, od samego dnia, czyli o dwudziestej czwartej chyba go wrzucę, ustawię sobie budzik. Nie no.
Ale możemy nagrać w jednym dniu trzy odcinki na przykład.
No, będzie na zapas, więc y, nie będę musiał nagrywać, bo po prostu ostatnio mi spadały suby i mi się tak odechciało nagrywać, ale teraz już będziemy nagrywać. Nie no, bym wrzucał te odcinki na zapas.
No.
Znaczy te zapasowe bym wrzucał. I ogólnie tu już stara baza kolejna. Stara baza, dlaczego? Bo to było bardzo na widoku.
Nie, to nie tyle co było na widoku, tylko że tu był szerszy.
Tak, i y, był taki kolega, Bartek ma na imię, który walnął w to drzewo. Który walnął w to drzewo i to była jakaś dziura i nagle w tej dziury wyszedł szerszeń. I jakoś go zabił. Taki kolega Szymon go trafił.
Teraz oprowadzenie. Tu był nasz mini składzik. Tu mieliśmy chyba tu albo gdzieś tu.
Jakieś dzieci.
Tu był wieszak.
Bo to, to. E, tu, tu był taki linka i my się wieszali. Tu była trawa, ja ją wykosiłem naszą siekierką.
Nie chodzi, że... Nie chodzi, że się wieszaliśmy na szubienicy, tylko tak. Tylko tak się trzymaliśmy.
E, tak, zerwało nam się nagrywanie i... No i teraz nagrywam drugi raz, ja to w montażu złączę, więc na pewno już macie ten, ten...
Ej, nie pokazuj mojej twarzy.
Tak, wiem, wiem.
Bo ściągnąłem na chwilę maskę, ale ta maska jest lepsza niż ta kiedyś odcinkach.
Tak, no. Tak, dokładnie.
To nie, nie, ty się tak nie pocę.
W kolejnym odcinku będzie mój kole... znaczy dodatkowy członek naszej ekipy. Czyli tak, macie moją rączkę, nie wiem dlaczego to pokazałam. Zaraz będzie nasz kolega Bartek. No pewnie, pewnie do mnie zaraz zadzwoni i mi się zerwie nagrywanie. Nie, ale ty tak, ty, coś tam chodzi. Ty żaba, a nie, ptak.
Tak.
Ptak jak.
Droga ptaka możemy to nazwać.
<laughs> Dobra, macie tu teraz, e, ten pokazał wam się filmik i tu, znaczy Napis. Droga ptaka. Droga...
Albo nie, dobra, nie, to nie jest droga ptaka.
Droga ptaka.
Dobry tutaj. Ej, daj, mogę ja przecież kamerować. Masz? Nie będę pokazywał najwyżej swojej twarzy.
Tak, dokładnie. No i mam kamerzystę. Super. Ej, ej. Stawcie lajki w górę. Tu macie... Czekaj, tego, nie, nie trzym nic. Nie przybliżaj, halo.
Poczekaj, muszę zrobić to dobrze.
No i teraz, patrz, i teraz prosto mieć kamerę. Zostawcie lajka, suba. Tu macie gdzieś suba, tu, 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 tu. Więc no. Więc tak wam się pokazał.
Brudne uszy.
Dzwoneczek wam się nie pokazał, ale tu będzie sub z dzwoneczkiem razem tak pokazany. Dobra.
Będzie sub z dzwoneczkiem, jeśli będzie, jeśli Ginkowi się zachce to zmontować.
Ja nie chcę ogólnie montować.
No komu by się chciało? Przecież to jest nudne i żmudne.
Nudne, no. Jej!
No.
Tak, ogólnie tam mam taką drogę. Pan... No. <laughs> Ja nie wiem, co już pokazywać.
Droga. Nie wiem.
Nie wiem, zaraz będziemy też kończyć odcinek, bo to będzie te... No bo to już tamten filmik, co nam się zerwał, miał chyba jedenaście...
Minut.
jedenaście minut, to tak dziewięć minut, dwadzieścia minut będzie, to będzie nawet. Okej, masz tą maskę i sobie pójdziemy. Aha. Przepraszam za dźwięk w tle. Ale ogólnie to było ten odcinek, to było takie oprowadzenie po naszej bazie, po naszym lesie, coś takiego.
Następne odcinki będą prawdopodobnie normalne.
Normalne. No. E, więc no, na pewno to zmontuję.
Przybliżenie na Ginka.
Na przybliżeniu. Czemu nie no? A trzysta subów pokazuje twarz.
No to gdzie idziemy?
<laughs> Nie no, już mamy. trzysta subów Q and A.
Dobra. Dobra.
E, tu jest oczywiście droga ptaka.
Tu, nie, tam jest droga ptaka.
No, droga ptaka.
No, załóżmy, że tu i tu jest droga ptaka.
Droga ptaka. E, tak. Ogólnie to będą wam się wyświetlać. Kurde, jak będę to montował, będę musiał cały filmik przejechać na to.
O kurde, ale żeś te roboty narobił.
Nie no, ale dla was wszystko zrobię. Tak naprawdę. Co? E, nie, wszystko to akurat nie. Dla was mogę zrobić konkurs na P S C. W ogóle dwieście, dwieście dziewięć, no. Zrobię konkurs na P S C, więc e, tego. Więc napiszcie e, właśnie w komentarzach, czy chcecie brać udział na P S C. Nie wiem, czy to będzie pięćdziesiąt złotych, czy, mm, czy właśnie dwadzieścia pięć. Wpiszcie w komentarzach po prostu. I na pewno będzie e, konkurs. I jak ktoś wygra, to...
Albo Michał, albo zrób tak coś takiego, że sześćdziesiąt, yy, sześćdziesiąt złotych P S C masz do rozdania i po dwadzieścia złotych.
E, ja wolę jeden taki ten, żeby sobie coś dokup-, kupił mocne rzeczy. Więc napiszcie w komentarzach, e, tak, napiszcie w komentarzach i napiszcie biorę udział i zostawcie suba z dzwoneczkiem, bo wtedy będzie ten konkurs na sto procent. E, no. I zostawcie też, no, co ja mówię? Napiszcie w komentarzach i napisz...
Piąty raz prosi o subskrypcję.
Tak, dokładnie. E. A co ja chcę robić? Hmm. Tak, napiszcie w komentarzach e, swój Instagram, to ja tam wejdę.
I na pewno jego nie poobserwujesz.
Nie. Napiszcie... Wejdźcie na mojego Instagrama, dwa ginek. I tam będzie ogólnie... Napiszcie do mnie, że bierze, bierzecie udział. Dwa ginek, bez żadnej spacji, po prostu tam będzie mój Instagram. I napiszcie nam, do mnie na Instagrama, biorę udział. Więc tak, będzie, biorę udział.
Co, o koniec odcineczka?
No już tak pomału.
Dobra, czyli kończymy. Pożegnaj się z widzami.
E, tak. E, to by był koniec odcinka. Ta, fajnie coś mówisz. E, na, napiszcie do mnie tam na Instagramie, biorę udział i zostawcie dzwoneczek. Tu macie lajka. Tu macie też suba. No i to by było w sumie na tyle. Do widzenia, cześć, pa pa.